Tego kremu nie da się zignorować. Cały internet od niego wariował, więc i ja się poddałam i w sumie używam go już od jakiegoś czasu i też go gdzieś tutaj przedstawiałam. I oczywiście mowa tutaj o kultowym La Roche-Posay Cicaplast B pięć plus. I to nie jest taki zwykły krem, bo można go używać dosłownie do wszystkiego i zawiera on mega składniki. Witaminę B pięć, pentanol, masło shea, gliceryna oraz wodę termalną La Roche-Posay. Kojący, nawilżający oraz odbudowujący. I idealnie sprawdzi się w sumie do zmęczonej skóry. I wiecie, co o nim uważam? To prawdziwa tarcza dla skóry. Jest idealny na suche usta, na popękane łokcie. Możesz tego używać nawet do dziecięcej pupci. Nic się temu dzieciątkowi nie stanie, bo ten krem jest tak genialny. I ogólnie dla wszystkich, co mają tą skórę w kryzysie. Nie wiem jak wy, ale ja już od dawna jestem pod wpływem tej propagandy. Daj znać, czy już używaliście tego cudownego kremu.